Cześć. Zanurzamy się dzisiaj w coś, co działa w tle wielu stron, a ma no ogromny wpływ na reklamy, które widzimy. Pixel Meta.
Cześć.
Kiedyś Facebook Pixel, prawda?
Tak, dokładnie. Stara nazwa, ale zasada ta sama. To taki mały fragment kodu.
Niewidoczny dla nas, użytkowników.
Niewidoczny, tak. Ale dla reklamodawcy, no, fundamentalne. Łączy to, co robimy na stronie, z reklamami na Facebooku.
No właśnie. Po co to wszystko?
Żeby wiedzieć, czy reklamy działają.
W punkt. To jest, wiesz, klucz do zrozumienia skuteczności. Bez Pixela widzimy kliknięcia, wydajemy pieniądze, ale...
Yy, nie wiemy, czy to się przekłada na sprzedaż, na lidy.
Czyli po prostu na realne efekty.
Dokładnie. Pixel to taki pomost.
Okej, czyli jego główne zadanie to mierzenie tego, co najważniejsze dla biznesu.
Tak, to pierwsza kluczowa funkcja. Mierzenie konwersji. Pixel śledzi konkretne akcje, wiesz, takie wartościowe. Na przykład purchase, zakup. Albo complete registration, ktoś wypełnił formularz, zapisał się.
Aha.
Dzięki temu wiemy, które reklamy naprawdę działają, a które, no, przepalają budżet.
Rozumiem. Mierzymy wyniki. Ale co jeśli ktoś wejdzie na stronę, poogląda produkty, ale nic nie kupi? Pixel też tu jakoś pomaga?
Oczywiście. I to jest druga ważna sprawa – budowanie grup odbiorców.
Do remarketingu?
Czyli do tych, co już u nas byli.
Tak jest. Pixel zapamiętuje takie osoby. Ktoś odwiedził stronę, może nawet dodał coś do koszyka, to zdarzenie Add to Cart, ale nie dokończył zakupów.
I co wtedy?
No i wtedy możemy do nich wrócić. Z przypomnieniem, może jakoś specjalną ofertą. Bardzo skuteczne.
A to pewnie się jakoś wiąże y, z trzecią funkcją. Żeby Facebook sam wiedział, komu te reklamy pokazywać?
Tak, to jest optymalizacja kampanii. Algorytm Facebooka analizuje, kto dokonuje tych konwersji, powiedzmy, kto kupuje.
Mhm. I potem stara się docierać z reklamami do osób o podobnym profilu. Takich, które no, najprawdopodobniej też coś kupią albo wykonają inną akcję, na której nam zależy.
Czyli po prostu efektywniej wydajemy pieniądze.
Dokładnie tak. Budżet idzie tam, gdzie ma największą szansę zadziałać.
Wspominaliśmy tu o purchase, add to cart. To są te zdarzenia. Ale czy one wszystkie są tak samo ważne dla tej optymalizacji?
O, to jest świetne pytanie, bo nie są. Mamy coś takiego jak zdarzenie konwersyjne. To jest ten główny cel kampanii. W sklepie to będzie najczęściej purchase, czyli zakup.
I pod to optymalizujemy?
Tak, pod to jedno wybrane zdarzenie idzie optymalizacja budżetu. Ale są też inne, takie mierzące zdarzenia. Na przykład view content, ktoś obejrzał stronę produktu. Albo właśnie add to cart.
One dają kontekst?
Dokładnie. Dają cenny wgląd w to, co ludzie robią na stronie, w całą ścieżkę klienta. Ale to nie one są głównym celem optymalizacji.
A propos, taka praktyczna uwaga, słyszałam, że w polskim interfejsie bywają problemy z nazwami.
Tak.
Yy, bywa myląco. Na przykład lead i kontakt czasem są tłumaczone jako kontakt. Może to wprowadzać w błąd. Bezpieczniej chyba używać Complete Registration do formularzy zapisów albo po prostu pracować na angielskim interfejsie, jeśli ktoś się czuje pewniej.
Jasne. No dobrze, brzmi to jak naprawdę potężne narzędzie, ale czy ono działa tak bez zarzutu? No bo coraz więcej się słyszy o blokadach śledzenia, o prywatności.
I słusznie się słyszy, bo, wiesz, wyzwania są realne. Po pierwsze mamy adblocki. Używa ich, no, całkiem spory procent internautów. Mówi się o trzydziestu do czterdziestu procentach.
To już sporo.
Sporo. Po drugie banery cookie. Jeśli ktoś nie wyrazi zgody na ciasteczka marketingowe, no to Pixel nie zadziała dla tej osoby.
Proste.
Do tego dochodzą same przeglądarki. Safari ma swoje E T P, czyli inteligentne zapobieganie śledzeniu. Firefox ma E T P, wzmocnioną ochronę przed śledzeniem. One aktywnie ograniczają takie skrypty jak Pixel.
A największy cios zadało chyba Apple's i O S czternaście.
Zdecydowanie. Zmiany w i O S czternaście pięć i ta polityka A T T, App Tracking Transparency, to była, no, rewolucja.
Co się zmieniło?
W skrócie, Apple pyta użytkowników iPhone'ów, czy zgadzają się na śledzenie ich aktywności między różnymi aplikacjami a stronami internetowymi. I co?
I większość mówi nie.
Zgadza się. Ogromna większość nie wyraża zgody. Skutki dla Pixela są poważne. Mówi się o utracie nawet dwudziestu do pięćdziesięciu procent danych z urządzeń Apple.
Wow, połowa danych. To brzmi jak, no, masakra dla marketerów.
Jest to ogromne wyzwanie. Oznacza to mniej dokładne przypisywanie konwersji do reklam, dane są często opóźnione, zagregowane przez system Apple, który nazywa się A E M, Aggregated Event Measurement.
Czyli nie widzimy wszystkiego od razu i tak dokładnie jak kiedyś?
Dokładnie. I co jeszcze ważne, grupy remarketingowe, te tworzone na podstawie Pixela, stają się mniejsze, bo brakuje w nich wielu użytkowników iOS. To może prowadzić do wyższych kosztów kampanii.
Skoro Pixel traci tyle danych, to jak sobie z tym radzić? Czy on w ogóle jeszcze ma sens?
Ma sens, absolutnie, ale nie jest już tak wszechmocny jak kiedyś. Dlatego Meta, czyli Facebook, mocno promuje rozwiązanie, które działa równolegle albo uzupełniająco. A P I konwersji, w skrócie C A P I.
A P I konwersji. Co to takiego?
To jest fundamentalnie inne podejście. Zamiast wysyłać dane o zdarzeniach z przeglądarki użytkownika,
Która może blokować?
właśnie, zamiast tego informacje o zdarzeniach, na przykład o zakupie, są wysyłane bezpośrednio z serwera firmy sklepu internetowego, systemu C R M, do serwerów Facebooka.
E, czyli omijamy przeglądarkę i te wszystkie jej ograniczenia, adblocki i tak dalej.
Dokładnie tak. To śledzenie po stronie serwera jest bardziej stabilne i, co najważniejsze, znacznie bardziej odporne na te wszystkie blokady.
Brzmi sprytnie, ale czy to nie jest jakoś bardzo skomplikowane technicznie?
I drogie, zwłaszcza dla mniejszych firm.
Kiedyś wdrożenie wymagało głównie pracy programisty, ale teraz, wiesz, pojawia się coraz więcej ułatwień. Są gotowe wtyczki do popularnych platform e-commerce, jak Shopify czy WooCommerce.
Okej.
Są też narzędzia takie bardziej low-code, no-code, na przykład brama konwersji, C A P I Gateway. To takie rozwiązanie, które można postawić często w chmurze, na przykład na A W S-ie. I koszty zaczynają się od naprawdę niewielkich kwot miesięcznie.
Czyli staje się to bardziej dostępne.
Tak, i co ważne, Meta rekomenduje, żeby używać Pixela i C A P I razem.
Dlaczego razem?
Bo one się uzupełniają. Działają trochę jak taka siatka bezpieczeństwa. Facebook potrafi też deduplikować zdarzenia, czyli jeśli to samo zdarzenie dotrze i z Pixela, i z C A P I, to policzy je tylko raz. To daje najpełniejszy i najdokładniejszy obraz.
Okej, czyli mamy te dane zbierane przez Pixel i C A P I, są dokładniejsze, bardziej kompletne. Co dalej? Jak można je wykorzystać tak strategicznie?
I to wiesz, zaczyna się prawdziwa magia marketingu opartego na danych. Te zebrane informacje pozwalają tworzyć niestandardowe grupy odbiorców, czyli custom audiences.
To znaczy?
Możemy wysegmentować bardzo konkretne grupy ludzi, na przykład osoby, które odwiedziły stronę cennika w ciągu ostatnich trzydziestu dni, albo te, które dodały produkt do koszyka za określoną kwotę, ale nie kupiły w ciągu czternastu dni, albo te, które spędziły dużo czasu na blogu.
Bardzo precyzyjne. I co z tym robimy?
No właśnie, to pozwala na super precyzyjny remarketing. Możemy pokazać reklamę dokładnie tego produktu, który ktoś oglądał, albo zaoferować rabat tym, co porzucili koszyk. Możliwości są ogromne.
To dla tych, co już nas znają. A co z docieraniem do zupełnie nowych klientów? Pixel i C A P I tu też pomagają?
Jak najbardziej. Na podstawie tych danych z Pixela i C A P I, zwłaszcza danych o konwersjach, możemy tworzyć grupy podobnych odbiorców, czyli lookalike audiences.
Czyli Facebook szuka ludzi podobnych do naszych klientów?
Dokładnie. Mówimy Facebookowi: słuchaj, tu masz listę moich najlepszych klientów, tych, co kupują często albo wydają dużo. Znajdź mi w Polsce, czy gdziekolwiek celujemy, ludzi o podobnych cechach, zachowaniach, zainteresowaniach.
I to działa.
To jest niezwykle skuteczny sposób na skalowanie kampanii i docieranie do nowych, wartościowych osób, które z dużym prawdopodobieństwem zainteresują się naszą ofertą. To trochę jakby, wiesz, sklepiarz miał nie tylko listę, kto wszedł do sklepu, to jest Pixel, ale też dokładny raport z kasy, kto co kupił, to C A P I, i na tej podstawie prosił znajomych o polecenie podobnych zainteresowanych klientów.
Świetne porównanie. Czyli podsumowując, Pixel Meta, a dzisiaj właściwie Pixel w duecie z A P I konwersji, to nadal absolutnie niezbędny element układanki reklamowej na Facebooku i Instagramie.
Niezbędny, tak, mimo tych wszystkich wyzwań z prywatnością, blokadami, Bez tego trudno mówić o skutecznym mierzeniu efektów i inteligentnym kierowaniu reklam.
Kluczowe jest więc zrozumienie, jak to działa, jakie ma ograniczenia, ale też jakie nowe możliwości daje K P I.
Dokładnie.
I żeby podejmować po prostu lepsze decyzje marketingowe.
Mhm.
A na koniec może taka myśl dla słuchaczy do zastanowienia się.
Poproszę.
Jakie jedno takie unikalne dla danej strony, danego biznesu działanie użytkownika można by zacząć mierzyć? Może jako niestandardowe zdarzenie w Pixelu czy K P I?
Coś specyficznego?
Tak, coś, co zdradza jakąś szczególną intencję, zaangażowanie. I jak potem taką unikalną informację można by wykorzystać, żeby stworzyć jeszcze lepsze, jeszcze trafniejsze kampanie reklamowe?
To jest świetne pytanie do przemyślenia. Co naprawdę wartościowego robią ludzie na naszej stronie, czego jeszcze nie mierzymy? Dobre zadanie domowe.